Oto trzy ciekawostki z serialu Squid Game. Zapraszam. Numer 1. Serial pierwotnie miał się nazywać inaczej. Netflix ogłosił plany dotyczące serii we wrześniu 2019 roku i pierwotnie nosiła ona nazwę Round Six. Ta współpraca z Netflix była pierwszą współpracą twórcy Hwang Dong-hyuka z międzynarodową firmą rozrywkową. Numer 2. Squid Game pierwotnie miało być filmem, a nie serialem. W wywiadzie dla Variety twórca powiedział, że projekt we wczesnej fazie rozwoju miał być filmem fabularnym. Numer 3. Lalka z pierwszej gry należy do muzeum i można ją obejrzeć. Niesamowita, przerośnięta lalka z pierwszego odcinka serialu jest prawdziwa i można ją znaleźć w hrabstwie Incheon, wiejskim obszarze około 3 godzin na północ od Seulu. Lalka została wypożyczona na potrzeby serialu, a następnie zwrócona. Na co dzień lalka strzeże wejścia do Muzeum Powozów Konnych. Daj suba i lajka po więcej ciekawostek.